Jest między innymi sprawcą naszego dzisiejszego spotkania, a równocześnie cały czas w cieniu, skromny i cichutki. Muszę go wyciągnąć na okładkę, bo trzeba, no. Brawa dla niego. No nie śmieliłem człowieka, no.
Nie ma takiej potrzeby, naprawdę.
Nie ma, ja tu rządzę, ja mam mikrofon.
Okej, ten co ma mikrofon, ten rządzi. <laughs> No w każdym razie ja jestem pasjonatem dalekich podróży i jeżdżę gdzieś na jakiś skraj.
Nie do Augustowa, tylko dalej.
Nie, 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 nie. 1000 kilometrów musi być co najmniej, a jak będzie 7, to już doskonale.
No właśnie, czyli na przykład Turcja.
Tak, Turcję objechałem całą, wkoło dojechałem do granic Iranu, przejechałem całą Europę, tak naprawdę Bałkany. No, w przyszłym roku tutaj z kolegami rozmawiałem, na Nordkap bym się wybrał.
O, brawo!
Ale wszystko <laughs> zależy od tego, czy udzielą mi takich pozytywnych rad, czy będzie wszystko ok, czy tam dojadę, no zobaczymy. No, w przyszłym roku takie plany są.
Jak to jest jechać taki kawał drogi na motocyklu? W aucie mamy klimatyzację, jest wygodnie, rozłożymy się w razie czego na drzemkę, gdzieś na poboczu, w motocyklu tak nie ma.
No nie ma, no ale to jest tak naprawdę takie poczucie wolności, czyli siądę na krawężniku, nie mam jakby problemów dnia codziennego, martwię się o to, czy dojadę, kogo spotkam. Człowiek otwiera się na inne kultury, na innych ludzi, dlatego lubię samotne wyprawy, no bo jakby no wtedy chłonę to, co oglądam, to, co widzę. To jest niesamowite przeżycie. Tak naprawdę ktoś, kto pojechał w bardzo daleką trasę, to jest w stanie mnie zrozumieć.
Zazdroszczę i podziwiam, bo naprawdę trzeba być twardzielem, żeby samemu wybrać się taki kawał drogi na motocyklu. No dobrze, skromny jak zwykle Norbert Kwestarz Maxon.